Popcornu?
Tato, co oglądamy?
Mam dla was mnóstwo filmów, moje mopsiki. Gotowi?
Tak!
Mopsy i ich wspólny dom.
Uwielbiam naszą piosenkę.
Jest tu mamcia?
Babcia Mopsi!
Pyrek! I Frytka też! To ja!
To Frytka na wrotkach!
Frytko, patrz!
Przerwa, żeby napić się koktajlu owocowego!
Hmm? Dobrze się czujesz, Frytko?
A psi! O! O! Chyba mam popcorn w moim nosie.
O!
Zaraz wracam! Frytko, pośpiesz się! O, moja biedna kartofelciu, masz straszny katar. Hmm. Doktor Frytka cię zaraz zbada. Ja, doktor Frytka, zbadam cię, kartofelciu, i sprawdzę, co ci jest. Hmm, serce mocno ci bije. Mhm. A uszy są czyste. Dobrze. Hmm, masz bardzo czerwony nos. Mm, I mokry. Jestem ciekawa, co ci jest. O, co mam zrobić, żebyś wyzdrowiała? Pierwszy raz muszę się opiekować chorą kartofelcią.
<laughs> Frytko, chodź już!
O nie, muszę już iść. Zostań tutaj sobie, moja kartofelciu. Dobrze? Doktor Frytka zaraz wraca.
Piłkę!
Podaj do mnie, Paco!
Chodź, Niko!
Wiecie, ja nie lubię grać w piłkę, ale dobrze.
<laughs> Niko, teraz kopnę piłkę do ciebie!
Moja piłka!
Mam ją!
Mm, ja już chyba nie chcę grać w piłkę, Frytko.
Ale to jest wspólna zabawa. Bawimy się razem.
Przepraszam, ja wolę zbudować twierdzę.
Chodź, pogramy jeszcze w piłkę. Wy przeciwko nam. Zaczynamy!
Pyrku, a może wspólnie zbudujemy twierdzę?
Yy, czemu nie? Paco?
Nie chcę! Chcę grać w piłkę! Mm. Gol!
Trudno, Frytko. Chyba nie będziemy się Dziś razem bawić. Gramy, Paco!
Hmm. <laughs> No dobrze, Niko, zbudujmy twierdzę.
Dzięki, Frytko, użyjmy tych krzeseł.
Pomożesz nam przy budowie, kartofelciu? Będzie fajnie.
Przywiąż rogi do krzeseł.
Bardzo mi się to podoba, Niko. Dzięki, kartofelciu.
Frytko!
Schowaj się w kieszeni.
Jej, ale szybko to zrobiłaś.
<laughs> I bardzo szybko wejdę do środka. Hmm, całkiem nieźle. Co o tym sądzisz, kartofelciu? No właśnie, moja kołysanka. Chcę, żeby było tak jak zawsze, mamo. Z piosenką na dobranoc.
I tak będzie. Roxy ci zaśpiewa.
Ale nie zrobi tego tak jak ty.
Nie, nie tak samo, ale na pewno pomoże ci to zasnąć. Gotowe. Nie przejmuj się, Fryteczko, na pewno zaśniesz. Gdy wrócę, przyjdę do ciebie do pokoju dać ci mopsikowego przytulasa i całusa tak jak zwykle.
O, to pewnie Roxy, w samą porę.
Mm.
Ha, witaj, Roxy.
Cześć! Jak się macie? Cześć, Frytko!
Cześć.
O, o!
O, przepraszam.
O, to nasza taksówka. Gdzie moja marynarka?
O, gdzie moja torebka?
Uwielbiałam moje opiekunki, gdy byłam mała. Teraz sama nią jestem. Fajowo!
Dobrze, niech nie kładą się spać zbyt późno.
Mhm.
Numery telefonów są w kuchni, są tam też smaczne przekąski, częstujcie się.
Mhm. Mhm.
Czy chcesz o coś zapytać?
Mhm.
Cześć wszystkim!
Narka! Pa, mamo, pa, tato!
Dobrej zabawy!
Mm.
No to zaczynamy. Roxy, opiekunka nosorożec, jest na miejscu! Co tam trzymasz w łapce, Frytko?
To moja przytulanka kartofelcia. Uwielbiam ją.
O, twoja przytulanka jest bardzo śliczna.
Cześć, Roxy.
Cześć, Pyrek!
Idę skończyć pracę domową.
Dobrze, doskonały pomysł! Lubię odrabiać lekcje. Patrz, przyniosłam też swoje. Zrobię je, gdy pójdziecie spać.
Jej.
Wspaniały entuzjazm! No to jazda!
No to od jakiego utworu zaczniemy?
No, wiesz, trochę to potrwa, zanim nauczysz się grać. Musisz poznać podstawy. I to nutka po nutce.
O!
<laughs> Na początek nauczymy się grać pojedyncze nutki, a potem połączymy je razem w całe melodie.
Hmm. Zupełnie jak mamcia.
Zgadza się! Pierwsza nutka, z którą się zapoznasz, jest tutaj. Oto środkowe C. Poznajcie się, twoja kolej. <laughs> O, fryteczko, doskonale! Oto nagroda. Śmiało! Naciesz się jej wspaniałym brzmieniem. A!
Grajcie dalej! Otworzę! Witaj, Niko. Cześć, Amando!
Cześć!
Wesołe cześć! Czy mogę o coś zapytać Frytkę?
O, Niko. Niestety właśnie uczy się grać na pianinie. Może mógłbyś odwiedzić ją nieco później?
Pewnie. Wesołe cześć!
Wesołe cześć!
Oho, od razu słychać postępy. Otworzę!
To znowu ja, prze pani. Może mi pani powiedzieć, do której godziny Frytka ma dzisiaj lekcję muzyki, bo mam do niej ważne pytanie.
Niko, oto środkowe C.
Powiem jej, żeby cię odwiedziła, gdy skończy lekcję.
To wie pani co? Poczekam. Pa!
Pa! Czy mogę sama wykonać tę pracę?
No cóż. Tak, zgadzamy się. Czemu nie?
Zafunduję tęczowej Ricie pucowanko. Będzie błyszczeć jak tęcza. Ha!
Co robisz, siostra?
Ukryj się szybko, mała myszko. Właśnie wykonuję pracę dla państwa Pasków.
Ty wykonujesz pracę? Czemu oni mnie nie poprosili?
Byłeś zajęty, więc...
Wzięłaś za mnie robotę?
Mama się zgodziła.
<laughs> Jesteś za mała, żeby pracować. Jesteś małą frytolinką. To co, mam ci pomóc?
Nie, dzięki, Pyrku. Dałam sobie radę. Zadanie wykonane. Widzisz? Jestem już dość duża, by pracować, braciszku.
<laughs> Przyjrzyj się trochę lepiej, a zobaczysz, czy dałaś radę.
A? Mm. Pyrek ma rację. Nie jestem dość duża, aby wykonywać takie prace.
Jestem za niska, kartofelciu. To jest mój poważny problem. O, odpadam. Kartofelciu? Ha! Kartofelciu, co to jest? O, <laughs> o, już łapię. Tip i Top mi pomogą. Taki wielki rozum w takiej małej główce.
Top!
Korytarz, w prawo, biblioteka, w rogu, sala, sekretariat. Pewnie, że pamiętam drogę. To dla mnie zwykła bułka z masłem. Wezmę tylko kartofel... O, wezmę tylko mój plecak, proszę pana.
Ho, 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 nie będziesz potrzebować plecaka.
Muszę to załatwić sama, kartofelciu. Zostań w ukryciu, dopóki nie wrócę, dobrze? Wrócę za trzy machnięcia mopsikowym ogonem. <laughs>
Gotowa?
Tak, panie Wierciku, na razie! <laughs>
Powodzenia! A jeśli jednak się zgubisz, zapytaj kogoś o drogę.
Jasne, panie Wierciku. Korytarz w prawo, biblioteka w rogu, sala, sekretariat. Korytarz w prawo, biblioteka w rogu, sala, sekretariat. Hmm. Korytarz w prawo, biblioteka w rogu, sala, sekretariat. Jasne! Tutaj skręcam w prawo. Korytarz w prawo, biblioteka w rogu. Pyrek! Hej! Pyrek! <laughs> Paco! Ewa! Hej!
Tak?
Dzień dobry. Jestem Frytka, młodsza siostra Pyrka. Tylko do niego pomachałam. Przepraszam.
O, nie ma za co. Miło cię poznać, Frytko. Dzięki, że do nas wpadłaś. Pyrku, pomachaj do siostry.
Hej.
Pa! O, w którą stronę mam teraz iść? Korytarz? Skręcić w prawo?
Poranny spacer.
Co robimy dziś? Idziemy do szkoły!
Idziemy do szkoły! Hej ho!
Ho! Hej ho!
Hej ho!
I machamy do nosorożca!
Hej!
Prowadzę poranny spacer.
Życzę miłego dnia, maluchy!
Prowadzę poranny spacer.
Co robimy dziś? Idziemy do Hej ho! Hej ho! Uwielbiam prowadzić poranny spacer.
Prowadzę poranny spacer.
Co robimy dziś? Idziemy do szkoły! Szkoła w tęczowym lesie. Spójrzcie! Ale ładna szkoła! Super! Ukryj się w moim plecaku, kartofelciu. Będzie ci tam miło.
To Paco! Hej, Paco, zaczekaj na mnie! Mopsik was kocha, mamciu i papciu. Mopsiego dnia w przedszkolu, Frytolino. To do przerwy!
Jestem taka przejęta!
Dzień dobry! Witam wszystkie nasze nowe przedszkolaki! Wesołe skoczki! Jestem pan Wiercik, wasz opiekun. Już pora zacząć pierwszy zakręcony dzień w przedszkolu. Zapraszam do wejścia! Śmiało naprzód!
Ja się trochę boję.
No co wy? Śmieszka tipi top! Chodźcie za mną! Ja pójdę pierwsza!
Zwiedzimy sobie szkołę po drodze do waszej sali, wesołe skoczki!
Mopso przytulaski?
O.
Chowaj się!
Idę się przygotować do szkoły.
Hopaj, siupaj w górę, hop! Zaraz się widzimy, Pyrku!
O, nie skacz, Frytko! Coś tam się poruszyło. Pod łóżkiem.
Ale co?
Ale, ale co? No co?
Ciii. Chyba widziałam tam tycią, tyciutką, milutką mini myszkę.
Myszkę?
Kartofelcia? Złapię ją!
O, ostrożnie, Frytko, myszka może się przestraszyć.
Spokojnie, już prawie ją mam. No chodź, moja kartofelciu. Ukryj się, moja sekretna przyjaciółko. Hmm. <laughs> Spójrz, tam pod łóżkiem widziałaś moją kartofelcię, mamciu.
<laughs> Co ty, mamciu? Myślałaś, że mała puszysta maskotka Frytki to mysz?
No tak. <laughs>
<laughs> Och, kartofelciu, pewnie wypadłaś z mojej kieszeni, jak skakałam po łóżku.
Nie będziesz już potrzebowała swojej milusiej przytulanki.
Bo teraz jesteś już dużym przedszkolakiem.
O,
Dziś zaczyna się samodzielność, Frytolino. Wkrótce będziesz jak ja, samodzielna.
E, co znaczy, że będę samodzielna?
Samodzielność jest wtedy, gdy robisz wszystko sama, całkiem bez pomocy mamci i papcia. I bez przytulanek, które cię pocieszają.
Mm.
No zobacz, przygotowałem się do szkoły całkiem sam.
Mój synek już taki dorosły i samodzielny.
Mamo!